Hejka, hejka moi kochani, dzisiaj mam bardzo odważny temat, myślę, zwłaszcza że jesteśmy podczas kampanii wyborczych i też będę poruszać oczywiście temat kampanii. Chcę zrobić takie piątkowe podsumowanie, oczywiście zapraszam też na live'a. Dzisiaj nie pojechałam do saunarium z racji tego, że też muszę trochę odpocząć, dlatego że w tym saunarium jednak troszeczkę spędzamy dużo, spędzam dużo czasu. Oczywiście schudłam, wyglądam coraz lepiej. I jest mi z tym bardzo dobrze z Wami dyskutować i teraz rozmawiać. Moim tematem może jest taki dosyć mocny, nie wiem czy YouTube przejdzie w ogóle. Oczywiście najpierw zaznaczam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i obserwacji na Instagramie. Tutaj macie linki. Rządzą nami psychopaci, to jest taki temat i że Polska jako kraj potrzebuje terapii. To znaczy myślę, że żyjemy w czasach, kiedy pójście na terapię w Polsce zwłaszcza jest nadal odbierane jako coś negatywnego. Ty się leczysz. Popatrzcie, że na przykład kiedy mężowie chcą zerwać z żoną, no to najczęściej też potrafią robić z nich wariatki, ale kobiety inaczej, że tak powiem, pozbywają się facetów. Ale generalnie zauważyłam, że jest taka tendencja, że lubimy robić z ludzi wariatów na swoją korzyść, tak, że lubimy powiedzieć o kimś, że jest nienormalny, że jest świrem, że jest taki owaki. Jak już mówię, przypisujemy ludziom takie cechy, które są na powierzchni, tak? Tak samo jak mówimy o kimś, że jest gejem, no to jest gejem, no to, to już jest cecha, która jest mu przypisana. Nie mówimy, że jest człowiekiem na przykład, tylko że jest i że ma inne cechy osobowości. Zauważcie, jak my bardzo kochamy stereotypy. W serialach, filmach kochamy po prostu je i niestety postrzegamy siebie w sposób stereotypowy, no umówmy się, tak? Tak samo miłość jest też postrzegana stereotypowo, związki. Yy, lubimy narzucać innym swoją wolę, swoje życie, tak? Dobrze to pokazuje Kościół, że generalnie masz żyć według zasad, tak? Oczywiście zasady są jak najbardziej wskazane, ale one są czymś naturalnym, tak? Jak już mówię, przemoc jest czynnikiem, który jest i który będzie, którego nie unikniemy. I dlaczego uważam, że Polska potrzebuje terapii, tak? Dlatego, że można przyjrzeć się polityce. Polityka odbija, jest odbiciem lustrzanym potrzeb społecznych, tak? Że gdzieś tam tak naprawdę mam wrażenie, że wszyscy kierują się obietnicami. Polityk, który nie spełni tych obietnic, jest zły, jest głupi. W ogóle polityka się też opiera na nienawiści, nienawidzeniu drugiej osoby.
Mm, oczywiście ja też nie jestem tutaj święta, jak już mówię, kiedy mężczyzna mi mówi, że jest z Konfederacji, to uciekam od niego i yy, przykro, że idolem i autorytetem wielu ludzi są politycy, kiedy jest też zagubienie w kwestii autorytetów, bo tak naprawdę tych autorytetów nie mamy. Nasi rodzice zazwyczaj najbliżej bywają naszymi autorytetami, ale gdybyśmy tak przyjrzeli się im, to oni też przecież mają swoje wady, swoje zalety, no są też tylko ludźmi i myślę, że jest totalny zanik autorytetów i nie mówię o tym pierwsza, bo kim tak właściwie jest autorytet? To jest generalnie dzisiaj to jest człowiek, który osiągnął sukces i takim człowiekiem jest Sławomir Mentzen, jak wiecie, on ma piwo swoje, swoją restaurację, żonę, dwójkę dzieci, no osiągnął sukces, tak, partię, po prostu można powiedzieć, że jest to człowiek sukcesu. Mi osobiście jest go żal, ja do niego nie żywię żadnych uczuć, aczkolwiek uważam, że jest on słabością mężczyzn, gdzieś tam jakimś marzeniem o tym, że świat będzie lepszy, jak zagłosuję na Mentzena. Stanę się lepszym człowiekiem, jak zagłosuję na Mentzena. Jak już tu mówiłam, że mencenizm to jest i memcenizm też jest zaburzeniem społecznym. Kobiety, które są u boku mężczyzn związanych z Konfederacją, nazywa się mencenicami. <laughs> Już w ogóle jego nazwisko stało się już nawet memem, jak widzicie. Aczkolwiek myślę, że właśnie w polityce widać, jak bardzo Polacy potrzebują tej terapii i jak bardzo jej unikają, jak bardzo się boją. A to, że rządzą nami psychopaci, jak już mówię, generalnie rządzenie i władza jest czymś wyjątkowym. My uważamy, że rządzi nami Rosja, Ameryka, czyli Putin, Trump. A tak naprawdę rządzą nami psychopaci. Jak już mówię, nie każdy psychopata zabija, ale psychopata jest osobą, która nie ma empatii. Jak już mówiłam, pracownicy korporacji, ludzie, którzy osiągają olbrzymie sukcesy, są ludźmi pozbawionymi empatii i tak naprawdę myślę, że ta empatia nie ma znaczenia tak naprawdę. Wrażliwość też, bo im jesteś mniej wrażliwy, tym przyciągasz bardziej karierę, tym przyciągasz, potrafisz manipulować odpowiednio ludźmi. Polityka to jest jedna wielka manipulacja, tylko powiedzcie mi, drodzy, dlaczego nie kierujecie się osobowością? Oglądałam przed chwilą w te, na T V N-ie właśnie ten odcinek, kiedy to Mentzen twierdzi, że kobieta zgwałcona ma i tak urodzić dziecko i w ogóle, i w ogóle. Także jest to bardzo przykre.
Że w ogóle mi się wydaje, że nawet jeżeli to jest mówienie pod publikę, to jest to słabe, tak, że po prostu ten człowiek jest taki troszeczkę odklejony, ale w sumie większość z nas jest troszeczkę odklejonych, więc to jest taki najmniejszy zarzut. Ja do niego nic nie mam jako człowiek, to on jest dla mnie taki misiowaty, taki, taki, taki misiowaty sławuś, tak, ale jako prezydent to po prostu go nie widzę. Duda się wyrobił, ale no już po prostu ten człowiek się na prezydenta totalnie nie nadaje. Więc po prostu polityka to jest manipulacja obietnicami. Przed każdą kampanią mamy miliony obietnic, których żaden polityk nie jest w stanie spełnić. My nie wiemy, co widać tak naprawdę za murami politycznych budynków, tak? Przecież każdy polityk mówi sobie dzień dobry, niezależnie z jakiejś, znaczy powinienem przynajmniej, nie? Ale no, czy to jest? Myślę, że po, polityka to jest teatr. Dzisiaj chyba jest nawet Światowy Dzień Teatru, więc popatrzcie, że tak naprawdę polityka to jest wielka drama, którą nawet mamy ostatnio w hotelu Paradise. Jak już mówiłam wcześniej, dramaty najlepiej się sprzedają. Im większy dramat, tym jesteś najbardziej po prostu, yy, po prostu ciekawy. Dramaty się sprzedają i już wszyscy się o tym przekonaliśmy, że si- siła i motywacja tego dramatu, tych dramatów po prostu działa na ludzi, że mogą coś powiedzieć, że mogą poczuć się ważnymi ludźmi. Że kiedy kogoś popierają, to właśnie polityka to jest głębszy temat, moi drodzy. To nie jest, polityka jest przez ludzi odbierana jednowymiarowo, ale popatrzcie, że kampania tak naprawdę opiera się na obietnicach. Ale są to też obietnice, że my dostaniemy pieniądze, a inni nie. Ja tutaj teraz nie neguję tych obietnic politycznych i uważam, że nie ma żadnej doskonałej partii, że gdyby ewentualnie połączyć od każdej partii jakieś jedno, jedną z ich obietnic, to byłoby coś naprawdę fantastycznego. Na ten moment uważam, że postrzegamy politykę jednowymiarowo, czyli że konkretnie oczekujemy konkretnych deklaracji od polityków, a oni chcą tylko zdobyć głosy wyborcze. No umówmy się, no takie jest założenie polityki. I polityka to jest iluzja, którą nam dają i też mamy ten motyw, że zawsze ktoś musi nami rządzić. Tak już jest, że zawsze ktoś musi być ponad nami, Bóg, polityk.
I jak już mówię, tu na przykład a propos kampanii Mentzena, no to on jest takim panem karierowiczem, czyli marzeniem wielu polskich mężczyzn, tak? Tutaj ostatnio też był serial Dojrzewanie, w którym też o, inceli, o incelach zrobię osobny odcinek, bo tutaj też wielu odbiera to negatywnie. Tymczasem no, kobiety też mają różne zaburzenia, mężczyźni też mają podobne zaburzenia, ale incelizm no, po prostu wymaga terapii, tak, bo często jest on, jest to po prostu zaburzenie i tutaj nikt tak naprawdę nie uważa ich za złych ludzi, po prostu za ludzi zagubionych, ale zarówno kobiety, jak i mężczyźni są bardzo zagubieni w świecie, w którym liczy się tak naprawdę drama, w którym liczą się patologie różnego rodzaju, w którym po prostu nie liczy się człowiek tak naprawdę. I myślę, że powinniśmy być tego świadomi, że polityka to nie jest coś jednowymiarowego. Ja uważam, że najgorsze, co może być, to jest kierowanie się w polityce obietnicami wyborczymi. Nie patrzymy na polityka też jak na człowieka, trochę jak na taką właśnie odklejkę. Popatrzcie, że idolem wielu Polaków i Polek jest Jarosław Kaczyński, Andrzej Duda. Tak, oni wszyscy się kojarzą z takim lepszym światem, z taką wymarzoną karierą, że jak się będę trzymać blisko tych polityków, to będę kimś, to będę coś znaczył, ponieważ oni usiądą koło mnie, ci znani, ci po prostu politycy, będę kimś. Uwierzcie mi, że tak naprawdę zdanie o aborcji, o L G B T nie ma znaczenia. Popatrzcie, że politycy tak naprawdę poruszają non-stop te same tematy, tak? Po prostu myślę, że nawet dlatego nie podpisują wielu zgód, ponieważ nie mieliby wtedy o czym rozmawiać, o co walczyć, dlatego tematyka aborcji wciąż jest aktualna, ponieważ jest na nią jak gdyby popyt, tak? Nie wiem, czy dobrze to ujęłam. Jest do, wobec niej y, są różne sprzeczne rzeczy i po prostu myślę, że ludzie też kochają te sprzeczności. Ja właśnie mam, moi drodzy, dla Was taką prośbę, żebyście nie kierowali się tylko obietnicami polityków, żebyście przeanalizowali historię, posłuchali, co wasze partie mają do powiedzenia i musicie wiedzieć, że to jest rodzaj manipulacji, tak? Ja też jestem manipulowana i czasami za bardzo, ale każdy z nas jest manipulowany. Ale niestety mam też świadomość, że świat nie będzie działał tak, jak ja chcę, więc nawet jeżeli wybierzecie waszego idola, na prezydenta, to on nadal nie jest też robotem, który będzie działał jak wy zagracie. On musi słuchać premierów, premiera, musi słuchać ministrów, doradców. To nie jest tak, że pan prezydent to jest tylko ta jedna osoba. Zresztą przy kampanii też on słucha P R-owców. To jest człowiek, który jest takim też pionkiem. Prezydent po prostu reprezentuje i podpisuje. On reprezentuje państwo, więc wyobraźcie sobie waszego kandydata jako reprezentanta waszego kraju i tylko tyle i aż tyle, tak? Wyobraźcie sobie więc, jak, nie wiem, prezy-, jak się prezydent danego kraju, ten, który ma zostać wybrany, spotyka właśnie z Donaldem Trumpem, z Putinem. Jak to wygląda? Musicie też hierarchizować, musicie po prostu włączyć myślenie, ludzie. Kampanie wyborcze, prez-, prezydent to musicie znać rolę prezydenta, musicie rozumieć wiele rzeczy, bo bez tego po prostu głosujecie tylko i wyłącznie na obietnice, które daje wam robot, który, dla którego jesteście po prostu numerkami, głosami. I tak naprawdę no, kampania rządzi się swoimi zasadami. Więc moi drodzy, tak, rządzą nami psychopaci, bo im bardziej ktoś jest psychopatyczny, tym bardziej ma nad nami władzę i dobrze wiecie, jak kobiety żyją w związku z psychopatą. Yy, tak, chodził taki nawet mem, że czemu policja nie znajduje psychopatów, tylko kobiety. Yy, psychopaci są bardzo interesującymi osobami, tak, podziwiamy ich poniekąd i gdzieś tam, jak już mówię, nie, nie porównujmy tego, nie każdy psychopata jest mordercą, oczywiście ludzie mordują z różnych przyczyn, więc tutaj no nie każdy psychopata to jest morderca, większość psychopatów to tak naprawdę wasi szefowie, yy, szefowie wielkich korporacji, biznesmeni, którzy mają dużo, dużo pieniędzy, wielkie domy, obracają dużymi pieniędzmi. Dlaczego doszli do tych pieniędzy? Bo są psychopatami, tak? Przykładem takiej psychopatii jest właśnie chociażby Elon Musk. Zawsze się mówi, kto bogatemu zabroni, tak? Pieniądze dają ogromną władzę, uwierzcie mi. Kiedy macie pieniądze, możecie sobie kupić nawet miejsce w partii, możecie być kimś w każdej dziedzinie życia. Taka jest prawda. Pieniądze dają możliwości do wspierania kapitalizmu, do podróżowania po świecie, do bycia kimś. Więc moi drodzy, co wy o tym w ogóle myślicie? Jak wam się podoba kampania, tak? Nie wiem, czy pamiętacie kampanię dawnych lat, kiedy to się śpiewało Olek, Olek, yy, Olek na prezydenta, tylko ty. Tak właśnie było, moi drodzy. Tak to właśnie działa.
Więc moi kochani, ja tutaj właśnie dla Was robię z tyłu porządek jak zwykle i cóż mogę powiedzieć. Kampania prezydencka, zrobię też forum dyskusję z Piotrem Florczakiem, też dziennikarzem lokalnej gazety i z wieloma innymi ludźmi. Postaram się o tej kampanii rozmawiać. Ja powinnam być po raz kolejny w komisji wyborczej. Bycie w komisji wyborczej jest dla mnie zawsze fajną przygodą, gdyż można popatrzeć na to, jak to wszystko działa. Myślę, że wielu ludzi też nie wie, jak działa komisja wyborcza. Myślę, że jesteśmy wszędzie, wszędzie rządzą też nami procedury napisane przez polityków. Bez procedur nie istniejemy. Rządzą nami procedury, wszędzie musimy się podpisywać, musimy dawać milion naszych podpisów, biurokracja, biurokracja i ten podpis nasz, że się podpisaliśmy pod daną umową, nie czytając jej do końca, ale bądźmy szczerzy, komu się chce czytać umowy do końca i kruczki zawsze są napisane najmniejszymi literami i tak samo jest podczas kampanii wyborczej, liczy się to, co chce lud słyszeć. To jest tak samo jak spotykacie jakiegoś mężczyznę, jakąś kobietę, mężczyznę i ona wie, co do was mówić, bo wie, co chcecie usłyszeć i tutaj nie trzeba żadnej wielkiej psychologii. Są to słowa bardzo znane, po prostu jesteś piękna, znaczy na mnie takie coś nie działa generalnie, więc komplement, tak, i politycy też, i ty chcesz być kimś ważnym wśród tych polityków, ale nie jesteś, jesteś tylko głosem i sobie to zapamiętaj. Głosem, który oczywiście ma wpływ na to, jak wygląda Polska, a Polska jest krainą, która potrzebuje psychoterapii, a wciąż uważa się, że kiedy komuś zarzucimy nienormalność, to go obrażamy. Ty jesteś nienormalny, jesteś psycholem. A kiedy komuś mówimy, potrzebujesz terapii, to od razu co mamy? Atak. Atak, że jak ty śmiesz mnie tak obrażać, atakować, że ja atakuję daną osobę, ponieważ mówię, że on potrzebuje psychoterapii. Ja sama uży- mam psychiatrów, psychologów i, i przyjaciół, bo przyjaciele to też są nasi tacy bliscy psychoterapeuci i myślę, że warto mieć przyjaciół, rodzinę. I moi kochani, cóż ja Wam jeszcze mogę tutaj dodać? No, kampania jest y, kampanią, jest tylko kampanią, która minie, kampanią obietnic, y, tych pozytywnych i negatywnych. Każdy Wam coś będzie obiecywał, gruszki na wierzbie. Kiedy się zakochacie w kimś, to ta osoba też Wam obiecuje, będę Cię kochać, tak? Ktoś na ślubie Ci obiecuje, że będzie Cię kochał cały czas, będzie Cię kochał na wieczność i w ogóle aż do śmierci, tak?
Yy, przyznam, że niektórzy z nas właśnie potrzebują yy, takiego dążenia i utożsamiania się z politykami. I tutaj mówię, że większość mężczyzn utożsamia się z Mentzenem, który kojarzy się z karierowiczem. Też dużo mężczyzn walczy o, o, o dzieci z kobietami. Ja o tym piszę powieść, yy, gdzie tak naprawdę ta walka mi się nie podoba. To znaczy ja rozumiem walkę o dzieci jak najbardziej. Znaczy nie podoba mi się to, że to jest walka o dzieci, a nie poszukiwanie jak gdyby miłości dzieci. I tutaj też ze strony do kobiet mam też zarzuty, yy, gdyż patrzę na to z boku i wiem, że po prostu ludzie powinni się yy, akceptować, a w momencie, kiedy ktoś jest ojcem, matką twoich dzieci, no to jest nim na zawsze, więc należy się mu szacunek, choćby nie wiem co, i warto o tym pamiętać, drogie kobiety, ojciec waszych dzieci zawsze będzie ojcem waszych dzieci i ma do nich takie samo prawo. No my mamy też problem z tym, że niestety sądy decydują o tym i można powiedzieć, że sądy za bardzo w, w te relacje wchodzą i też mi się to nie podoba i myślę, że gdyby tak było inaczej, no mężczyźni cały czas jedyn, nienawidzą kobiet, ponieważ zarzucają im to, że one chcą tylko alimenty na dzieci, porzucają, zdradzają. Jak panowie się przyjrzycie, no to wy jednak zaczęliście, tak? Znikają. Też popatrzcie, że najczęstszym zarzutem w relacjach jest to, że ktoś pracuje. I uwierzcie mi, że większość związków wygląda tak, że tej osoby nie ma w domu, bo ona nawet ucieka do pracy. Jak już mówiłam wcześniej, praca jest fajną ucieczką. Dlaczego mężczyźni znikają, po, kochają po prostu siedzieć w pracy, kiedy są właśnie w małżeństwie, w związku, bo mogą, bo mogą. I praca staje się dla nich takim drugim domem, może nawet ważniejszym niż ten ich prawdziwy dom. Będę tutaj dosyć ostra, ale w pracy naprawdę można uciec od bliskości, od odpowiedzialności i gdzieś tam zawsze jest to argument, no siedzę w pracy, tak. I tutaj się pojawia, tylko tutaj musimy rozgraniczyć, czy jest to pracoholizm. Myślę, że też, jak już w wcześniejszym odcinku mówiłam, jesteśmy w obsesji pracy. Jak nie pracujesz, to nic nie znaczysz, więc gdzieś tam myślę, że też leczymy te kompleksy pracą, awansami, statusem społecznym, pieniędzmi. I jest to też taka obsesja narodowa, że nie oceniamy człowieka, oceniamy jego konto w banku, oceniamy to, co, co sobą reprezentuje na zewnątrz, oceniamy siebie poprzez powierzchnię, poprzez stereotypy i poprzez politykę, poprzez, poprzez wszystko, tylko nie przez to, kim jesteśmy. Gdybym zapytała was, jakie macie uczucia, Co czujecie na przykład do mnie teraz, oglądając mnie, tak? Albo zapytałabym, jakie uczucia wami kierują, kiedy głosujecie na daną partię. Jakie macie przemyślenia i w ogóle, i w ogóle. I tu jeszcze warto też dodać aspekt wojny, na którym też skupię, zrobię osobny odcinek na temat wojny na podstawie wielu książek, którymi się teraz otaczam, które czytam. I to jest też taki apel do ludzi, żeby zrozumieli, że polityka to jest teatr, który ma wam dać obietnice, a partia polityczna to nie są obietnice, moi kochani. Partia polityczna to jest partia polityczna, to jest biznes. To jest firma, która ma po prostu wami zarządzać, która ma większe prawa do kraju, do Polski, która żyje też z podatków. Podatków, moi drodzy, nikt wam nie zlikwiduje, nie wierzmy w, w cuda i dziwy, bo lubimy jako ludzie wierzyć w cuda i dziwy, we wróżki i to też polityka pokazuje, jak bardzo lubimy wierzyć w bajki, jak bardzo tych bajek potrzebujemy. Więc, moi drodzy, pamiętajmy, że rządzą nami psychopaci i nie jesteśmy wcale od nich lepsi ani gorsi, bo rządzą nami tak naprawdę ludzie biedni, bo biedni emocjonalnie, biedni duchowo. Zobaczcie, że dla nich najważniejszą ideą jest polityka, pozyskiwanie głosów. To jest ich świat, to jest ich własne uniwersum, a jakbyście tak przejrzeli, wyobraźcie sobie, że idziecie po Sejmie i przyglądacie się i szpiegujecie waszych polityków. Oczywiście dziennikarze to robią, ale wyobraźcie sobie, że spędzacie dzień z tymi politykami, tak? Że jesteście w ich domach, że spoglądacie im przez okno, rozmawiacie z nimi, traktujecie ich poważnie i właśnie oglądacie każdą partię po kolei i chodzicie po ich domach, rozmawiacie z nimi o rzeczach zupełnie niezwiązanych z polityką. To też jest dobrze, żeby sobie wyobrazić, tylko problem, że niektórzy politycy nie umieją być nikim innym i świata poza polityką nie widzą, dlatego jest to ich obsesja narodowa. No i patriotyzm, moi drodzy, stał się takim narzędziem, niestety bardzo szkodliwym. Patriotyzm to szkodliwe narzędzie, dlatego że najwięcej manipulacji uzyskuje się głosząc to hasło patriotyzm. I ta licytacja, kto jest większym patriotą, jak nie jesteś patriotą, to jesteś zły, chory. Czy pójdziesz na wojnę, czy nie pójdziesz, jesteś negatywnie odbierany. Patriotyzm to jest okropność w sensie takim, jak można nią manipulować. Patriotyzm świetnie się sprzedaje, bo każdemu się wydaje, że jest patriotą. Jak jest patriotą, to jest super. Słuchajcie, ludzie mieszkający za granicą też są patriotami, nawet mają prawo głosu, nieprawdaż?
Dobra, ja Wam zacytuję ten fragment z książki Po męstwie, na którym akurat dzisiaj otworzyłam Wojciecha Śmiej. Jak już mówię, będę na podstawie tej książki robiła odcinek, już mi zostało niewiele stron. Kraina kobiet z jej deficytową gospodarką, feminatywną nowomową i systemem kartkowym jako żywo przypomina Polskę Ludową w krzywym zwierciadle. Natomiast stolica państwa mężczyzn jako żywo przypomina wielką kapitalistyczną metropolię pełną rozpustu, luksusu i przemocy. Dla krągłej, wychowanej w sielskiej matriarchalnej scenerii superindustrialne city robiło wrażenie niesłychanego bałaganu. W płaskim imperium nie obowiązały żadne zasady architektoniczne. Podobne w życiu płaskich naczelne hasło brzmiało, żeby każdemu było fajnie. Przez opary smogu przebijały się jaskrawe światła neonów i krzykliwych reklam, w którym dominującymi elementami był gwałt i przemoc z przewagą gwałtu. Jak już mówię, gdyby pewne partie polityczne uzyskały zgodę, nie było, podpisały wszelkie rzeczy, które są dobre dla kobiet, no to nie mieliby z kim walczyć, gdyż najbardziej sprzedaje się walka kobiet z mężczyznami, umówmy się. I polityka to pięknie odzwierciedla, im większa nienawiść do ludzi, do kobiet, tym lepiej się sprzedajesz, gdyż utożsamia się z tobą wielu mężczyzn zranionych przez kobiety i kobiety zranione przez mężczyzn. Jeszcze taka jedna moja uwaga, dlaczego traktujecie źle feminizm, skoro feminizm powinien być na rękę wielu, wielu mężczyznom tak naprawdę. I to jest też ciekawy aspekt, bo gdybyście rozumieli feminizm, to byście dostrzegli, że tak naprawdę większość feministek daje wolność mężczyznom i w pewnym sensie jest to bardzo dobre i feministki tak naprawdę rozumieją potrzeby mężczyzn, a także poza, i to jest już poza tą barierą tutaj myślę alimentacyjną, tak, w tym momencie mówimy w ogóle o feminizmie, ale o tym powiem jeszcze wiele razy, wielokrotnie będę to powtarzała, tak. Nie liczę na to, że się zgodzicie ze mną, ale chciałabym, byście przemyśleli i zrozumieli, że polityka to jest władza. I myślę, że większość z Was nie chciałoby być tak naprawdę na miejscu tych polityków, bo oni stali się memami, tak, Mentzen jest tiktokerem, jest takim kimś niby nowoczesnym, jest taką osobą, która troszeczkę ma też spektrum autyzmu, to nie jest zarzut i, i on mi się trochę kojarzy z moim byłym, yy, tylko jest lepiej ubrany. Ale ma cechy właśnie takiego zagubionego dziecka w swoim, w swoim odklejonym świecie i ta odklejona rzeczywistość pozwala wierzyć innym ludziom w bajki, zwłaszcza mężczyznom.
Na kogo głosować? To jest dobre pytanie. Głosujcie zgodnie z waszym sumieniem. Ja nie chcę nikogo przekonywać. Zdaję sobie sprawę, jak wygląda świat polityki i póki tak wygląda, no to nie jest za dobrze, ale tym się rządzi polityka. Polityka to największy dramat, największy teatr, teatr codzienności, bo codziennie słyszymy o tym, jak jakiś polityk zrobił A, B, C, D. Dobra, moi drodzy, nie będę wam już przynudzała. Życzę Wam cudownego piątku i zapraszam dzisiaj około siedemnastej na live'a. Ja wracam do sprzątania, pisania, oglądania. O więcej rzeczy spytajcie mnie na live'ie, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie yy, i kochajcie się mimo tego, że niestety świat rządzi się nienawiścią, hejtem, yy, obrzydzaniem innych, yy, traktowaniem siebie jak automaty, bo traktujemy siebie tak naprawdę jak A I. Traktujemy siebie, jakbyśmy byli tylko postaciami z komputera, a nie rzeczywistymi. No to dobrze, moi kochani, wszystkiego dobrego. Życzę Wam miłego weekendu. Dziękuję za wysłuchanie. Subskrybujcie mój kanał. Obserwujcie mnie na Instagramie. Zapraszam do grupy Szczerze o Relacjach. Piszcie do mnie, zadawajcie pytania, podsyłajcie tematy i też mam prośbę do Oli, żeby jeszcze raz do mnie napisała o jaki, w jakim temacie, tym co mi ostatnio pisała, żeby go mi jeszcze raz napisała, ja zrobię research i tak dalej, i tak dalej. Także Ola, napisz do mnie, a najfajniej jakbyś to napisała w mailu. Dobrze, to ja pozdrawiam wszystkich moich widzów, pozdrawiam Was widzowie i cieszmy się życiem i popatrzcie, jak czas mija. Nie, niedawno miałam urodziny w styczniu, a już jest luty, marzec. Kiedy to się stało, moi kochani? Już idzie kwiecień, już kolejne święta się zbliżają. Mam wrażenie, że czas pędzi zbyt szybko, a wy nie macie takiego wrażenia. I życzę Wam też szczęścia w relacjach i w życiu i no, buziaki dla Was. Pa!